Siemka ludzie, z tej strony Robinskateboard, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic jeden. Idąc za waszą poradą, nie udamy się jeszcze na cmentarzysko orków, tylko udamy się do e, obozu nowego, czyli do najemników, aby właśnie stać się jednym z nich, z najemników. Jak widzicie, udało mi się Gothica naprawić i to naprawdę z bardzo dobrym e, wynikiem, ponieważ mam dużą, stabilną ilość F P S-ów. Eee, spróbuję się rozprawić z paroma tymi potworkami, zrobić od razu trochę doświadczenia. Mm. E, powiem wam również, że e, sorki, bo mam trochę za głośno teraz ustawiony w słuchawkach dźwięk. O, jeszcze jeden. Ale one są cienkie, to tak. Mm. O matko. Dobra, jest okej. E, chyba nic z nich nie dropi, już dawno nie grałem. E, ogólnie jest bardzo pozytywnym, jak widzicie, skutkiem udało się naprawić Gothica. E, reinstall systemu przyniósł skutki jak naj... oczywiście lepsze. Znaczy takie jak trzeba. Dobra, jeszcze jeden cwaniaczek. Chodź tutaj i hyc. Pięknie. Expa trochę dostaliśmy i teraz musimy znaleźć... O nie, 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 co ja zrobiłem? Źle, nie powinienem tu skakać. O, o jeszcze gorzej. A nie, w sumie dobra, możemy iść tędy. W sumie nawet... A nie, dobrze, właśnie zarobiliście, że skoczyłem tutaj. <laughs> Haha, mamy krótszą drogę. Lecimy do tego obozu. No i co ja wam jeszcze powiem, że tak dawno mnie tutaj nie było i nie nagrywałem. Sorry, trochę może być dla was za ciemno. Yy, gammę zwiększymy. Dobra, będzie trochę najwyżej za jasno, jak coś to w następnym odcinku się poprawi. No bo chcę, żebyście też mogli coś zobaczyć na tym YouTubie, a że jakość niestety moich filmików ciągle sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt, to jednak ta jasność się może przydać większa, ponieważ nie dostrzeżecie zapewne paru szczegółów, które mogą być za ciemne. No i widzicie sami, że yy, na pewno będzie o wiele płynniej się mi grało. Yy, chwila, yy, do nowego obozu. Yy, pójdziemy tamtędy, będzie szybciej o wiele niż latać naokoło zamku. Yy, no i co? Yy, wracam do nagrywania. I jeszcze tutaj od razu parę informacji. No jak to filmik po tak długim czasie oczywiście muszą być jakieś informacje. I jeszcze, że to Gothic, to na pewno wam się spodoba, bo tak mnie zawsze błagacie o tego Gothica, to... Znaczy może nie błagacie, tylko prosicie, przepraszam, że tak was tutaj wziąłem trochę e, źle określiłem, ale e, właśnie prosicie mnie, żebym wrzucał Gothica, no i mm, postanowiłem, że czas najwyższy na tego Gothica dla was. E, no i e, ruszamy, a nie, tam nie idziemy na pewno, jeszcze kawałek drogi. E, no to właśnie Gothic Gothic, wracam z powrotem do Gothica. E, Amnezję również mam zamiar nakręcić i jeszcze, mm, no jeszcze tego Minecrafta, ale niestety Minecraft, uwaga, będzie na nowym świecie, ponieważ nie skopiowałem sobie swojego świata podczas właśnie reinstalacji systemu, skopiowałem sobie najpotrzebniejsze rzeczy i oczywiście świat trochę za dużo ważył i stwierdziłem, że jak coś może zacznę sobie od początku tą serię, czy coś takiego, po prostu nie będziemy tutaj e, płakać nad tym Minecraftem, w końcu tylko taka sobie jakaś seria poboczna, nie ma co się nad tym zachwycać. E, no i, i co tam jeszcze? A, jeszcze chciałem wam tutaj, was tutaj trochę poinformować, że jak sami zauważyliście zapewne, w Gothicu mamy różne stwory, różne potwory i nawet zombie. W Amnezji również mamy stwory, które są pewnym rodzaju zombie. O, czemu nie mogę skoczyć? No i w Minecrafcie było nie było też są zombie, więc to jest trochę ze sobą powiązane, a już wam mówię dlaczego tak. Moim takim niepisanym hobby, o którym nie mówię raczej, jest właśnie to, że strasznie lubię tematykę zombie, postapokaliptycznych różnych rzeczy i w ogóle takich e, takie coś typu, że nagle światem na przykład jakieś wybuchy nuklearne albo coś takiego, albo właśnie, że ataki zombie, że nagle się rozprzestrzenia plaga i w ogóle właśnie takie rzeczy, coś w tym stylu.
Uważać na to, co mówisz przy obcych.
Jestem strasznym tego, hmm, można powiedzieć, fanem, że strasznie to lubię. O, Bezi, co ty robisz, cwaniaczku? E, właśnie, właśnie, takie coś lubię i dlatego chciałem was tutaj poinformować z miejsca, że na moim kanale y, chciałbym uruchomić, znaczy chciałbym uruchomić, chciałbym trochę zmienić tematykę mojego kanału na horrory y, z, właśnie związane z takimi jakimiś zombiaczkami, czymś takim, y, z różnymi właśnie element...
Hej, słyszałem, że nieźle dałeś popalić pełzaczom z kopalni.
O! Chwila, chwila. Zaraz wam opowiem dalej.
Lee pewnie zgodzi się przyjąć cię do najemników.
No super.
Powinieneś z nim pogadać.
Dokładnie, o to chodzi. No i właśnie, jak mówiłem, tematykę chcę troszeczkę zmienić kanału.
Uważaj na...
Oczywiście nie będę tutaj jakoś mega, po prostu chcę się ukierunkować bardziej na takie tematy. Nie będę oczywiście mega powiązany z tym zapewne, ponieważ no Gothic, no gdzie tu zombiaki, czasami się jakiegoś spotka i rzuci na niego tam to uśmiercenie ożywieńców czy jak i tyle, no nie? Ale na przykład jakiś, nie wiem, Dead Island, tak? Albo jakiś Left four Dead, takie typu sprawy. Fallout na pewno, jakiś coś w tym stylu. Chyba tu jest Lee w ogóle.
Hej, ty!
A nie, to jakiś koleś.
Spada! Masz szczęście.
Dobra, Lee będzie w swojej yy, komnacie tak jakby tutaj, ale tam... A to co za cwaniak? O, Olik? Orik? Tak. No i właśnie tak, tak mniej więcej chciałbym się ukierunkować, czyli po prostu pewnie po zakończeniu Gothica, Amnezji.
Wiesz, dokąd leziesz?
O, no wiadomo.
Nie, dokąd?
A, zaraz naprawię to, że nie muszę cię...
To droga do siedziby naszego przywódcy, Lee.
Znaczy, żebyście widzieli, co się dzieje. Co muszę zobaczyć, by zrobić?
Co muszę zrobić, żebyś pozwolił mi zobaczyć się z Lee?
Nic. Tu nie stary ob... On nie...
Dobra, już wam y, włączam właśnie y, di- listę dialogową. Chwilę. Y, gra. Podpisy. Tak, chcemy podpisy. No, poproszę, tak. Okej, i wstecz, wstecz. Okej, dalej. No i właśnie y, chciałbym wam was tak właśnie poinformować tutaj pokrótce, że mniej więcej tak to będzie wyglądać. I Lee, cześć Lee, mamy do ciebie sprawę.
Hmm, chciałbym zostać najemnikiem służby magów. Myślę, że jestem gotów?
Chciałbym zostać najemnikiem w służbie magów. Myślisz, że jestem już gotów?
Twoje dokonania w starej kopalni dowodzą, że stać cię na wiele.
Haha.
Jestem skłonny przyjąć cię w poczet najemników.
No.
Dam ci szansę. Co ty na to?
No raczej, ziomuś. Chcę zostać najemnikiem.
Chcę zostać najemnikiem.
Mądra decyzja. Nie pożałujesz.
Hmm, wiadomo.
Powiedz mi, dlaczego? Dlaczego dołączyłeś do nas? A
Albo do starego obozu. Tak się jakoś złożyło. Od początku myślałem, że tylko w tamtych obozach tylko traciłbym czas. Może tak?
W tamtych obozach tylko traciłbym czas.
jedyna rzecz, która ma tutaj jakąś prawdziwą wartość, to pragnienie wolności. Witaj wśród nas, najemniku.
Hehehe. O! Jaki goły w ogóle! <laughs> Bezi, co ci... Lekka zbroja najemnika, serio? Ale to jest... O Jezu, pięć armora więcej. Ej, Lee, nie masz czegoś lepszego?
Witaj.
Przydałaby mi się lepsza zbroja.
Najpierw musisz sobie na nią zas...
Co? A, okej. Okay. dwa tysiące sto bryłek rudy. Czy ja w ogóle posiadam taką ilość? Yy, tararara, dwa tysiące sto, dwa tysiące sto, dwa tysiące sto. Mamy trzy tysiące siedemset. Dawaj tą zbroję.
Witaj.
Hmm, przydałaby się lepsza zbroja.
Najpierw...
Yy, dawaj ciężki pancerz.
Chciałbym do...
Nie jesteś jeszcze dość doświadczony.
Co? No nie, ziom! A pancerz najemnika?
Chciałbym do...
Dobra, może być, okej.
Ta zbroja...
Zawsze lepszy ryc niż nic, tak mawiają. E, możesz mnie czegoś nauczyć, jesteś szefem najemników, broń dwuręczna, możesz mnie czegoś nauczyć.
Mogę ci...
Możemy przykoksić u niego, więc spoko, bo chyba miałem to zamiar zrobić tak w ogóle. Dobra, jedziemy, będziemy takim wojownikiem i tam...
Witaj.
I tyle. Będziemy się
Możesz...
Mogę...
wspierać najwyżej magią gdzieś tam później. Siła. Siła. Jestem pasiła. Hihi. Albo w Gothicu dwójce będę po prostu magiem na odwrót.
Mogę przejść?
Nie, nie możesz. Czekaj, założę zbroję. Nie się czepiasz mnie. Dobra, ale na pewno lepiej wyglądamy. I mamy zawsze trochę większe te rezisty, tak zwane. Mm, broń by się przydała mi lepsza. Łomota trzydzieści siedem. Kto tu sprzedaje dobre bronie, cwaniaczki? Dobra, nie, no może chodźmy się kimniemy. Nie będziemy szaleć tak po ciemaku. I tak pewnie nikogo nie znajdziemy, kto by nam sprzedał coś fajnego. Eee, zawsze możemy pójść zlać e, Lee, znaczy Laresa i od niego wziąć topór. Ma dość fajny, chyba. Bynajmniej tak, tak coś kojarzę. W ogóle nikt się nie czepiał za to, że sobie tu siedzieliśmy, znaczy spędziliśmy noc. O chwila, może ten Gorn nam coś powie fajnego, skoro jesteśmy najemnikami. Siema Gornie, nie jest tych ryżóweczek dranych.
Witaj!
No siema. A, no za dużo tu się nie rozgadałeś.
Do zobaczenia.
Eee, dobra, mm, to co? Eee, Może chodźmy. Może spróbujmy zbić tego Laresa. On powinien mieć fajną broń. I się nikt nie powinien czepiać nas za to, że go spierzemy. No i mam taką nadzieję. Teraz jesteśmy najemnikami, to wiecie. Lajcik.
W tej historii.
Tylko sobie... O, dawno nie robiłem save'a a propos. W ogóle odcinek cały na jednym save'ie. To chyba nie. To, to nie pasuje do mnie. Okej, Roscoe. Siema typie. Czy... No Lares. Przestań palić zioło. Chcę ci sprać, ale najpierw musimy zobaczyć, czy... Czy... Dobra. E... Możesz tylko nas nauczyć czegoś? Dobra, nauczyć to możemy się u kogoś innego. Spróbujmy go sklepać tak, aby nikt nas nic nie miał.
Jeśli... Schowa...
O Jezu, okej.
Dałeś mu nauczkę. Nie ma co.
<laughs> To było mocne, bo oczywiście zapomniałem się bronić. Ma dość silne kombosy. Mm, spróbujmy jeszcze raz, a jak nie, no to trudno, olejemy. A nie, nie chcę magii.
Jeśli szukasz kłopotów, to trafiłeś na...
O kurde.
Co ty wyprawiasz? Wystarczyło dmuchnąć i ten gość sam by się przewrócił.
Okej, udało się dzięki temu, że tylko łuk miał wyjęty. <gasps> Ile bryłek, ale szal. Wezmę tylko te najpotrzebniejsze rzeczy. Mm. O, pierścień. I toporek, super, o to chodziło. Mm, długi łuk nie potrzebuję. Okej, yy, łukniemy się na pewno, bo nam wjechał troszeczkę. I toporek mamy nowy, jak sami widzicie, o miliard lepiej, lepszy, lepiej, lepszy, lepszy.
Byłoby dla ciebie lepiej, gdybyś tego nie zrobił.
Na pewno. Okej, Lares, nie masz, nie, nie masz do nas żadnego żalu. A to co zrobiliśmy? Tutaj ciężko go zaznaczyć, niestety jest nawalone itemów wokół niego. Hmm. Fajnie jakby się jednak udało, ponieważ chciałbym z nim pogadać tak, żeby zobaczyć, czy nie wkurzył się na nas totalnie. Ale chyba oleję go ostatecznie. A, było przez chwilę. Tu, tego. Nie, długi łuk. Dobra, olewamy. Ważne, że mamy toporek.
Od razu wiedziałem, że...
Ej, tyle na ten temat. Mamy lepszą zbroję i broń. Więc jest okej. Łuku nie potrzebujemy, bo łuk jest nieprzydatny aktualnie nam. To co, możemy w końcu iść i, że tak powiem, wskoczyć tam do orków, pobawić się trochę z nimi, zobaczyć jak nam pójdzie. Mm, cholercia. No, bezi. Zbagował się chyba chłopak, a nie, dobrze jest. Okej, to co, wracamy. Chociaż może miksturki by się przydało, ale w sumie mamy dość dużą ilość. Mm, to co, chodźmy. Nie będziemy tutaj siedzieć. No i dobra, tak wracając do informacji. Jak sami usłyszeliście ode mnie, tematyka troszeczkę horrorowata i postapokaliptyczna, troszeczkę zombiaczków, ale oczywiście nie będę tak mega biegł w tamtą stronę, ponieważ na pewno też będą się pojawiać różne inne projekty niezwiązane z tamtymi tematami,
Musisz uważać na to, co mówisz przy
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
więc spokojnie, nie musicie się martwić tam. Albo pomożecie mi na przykład podsyłać jakieś fajne tytuły gier związanych z takimi właśnie tematami, które byście chcieli zobaczyć w moim wykonaniu. Mam nadzieję, że wam się w ogóle, że Reaktywacja tego mojego kanału nie pójdzie na marne. Znaczy się, że znowu będzie dość wysoka oglądalność i tak dalej, ponieważ zawsze tak jest, że jak nie wrzucałem dużo czasu, to się robili tacy tak zwani martwi widzowie. Czyli, że mm, po prostu są to puste subskrypcje i nie ogląda mnie tak jakby ten ktoś, kto mnie subskrybował wcześniej. Czyli wiecie, o co chodzi, że ktoś tam kiedyś mnie oglądał, ja przestałem chwilowo nagrywać i nagle koleś w ogóle nie ogląda mnie na przykład totalnie. No i właśnie niestety tak to jest, jeśli się w pewnym momencie przestaje na jakiś czas nagrywać, traci się tych prawdziwych widzów, którzy oglądają i śledzą serię. No i niestety tak to bywa, ale spoko, spoko. Jakoś nadrobimy, zobaczymy, może tam mówcie, na przykład powiedzcie swoim znajomym, że ła, Robin wrócił, Robin wrócił, żeby oglądali. Będę oczywiście też bardzo y, uradowany z tego, jeśli y, dużo ludzi tam mnie weźmie. Zacznie znowu oglądać i wróci do oglądania, ponieważ no, jak widzicie, tutaj ruszyliśmy dosyć dobrze z Gothiciem na początek. Ua, a, za dużo gadam. Znaczy, muszę się trochę rozgadać tutaj, bo jak się tak człowiek nie nagrywa długo, to się po prostu w pewnym momencie y, tak traci to nie umiejętność, tylko to, to takie gadanie. Dobra, przetestujmy nową broń. W sumie to tylko jeden kretoszczur się zrespił? Tak. A, ten pierścień y, w ogóle. On ma pięć do zręczności, mamy tu do życia. A, w ogóle my nie, ma, nie mamy żadnego drugiego pierścienia. Dobra, pięć do zręczności może być. Zawsze coś. Mm. Dobra, F P S y trochę mi spadły, mam za wysoką kamerę. I w sumie niepotrzebnie na to niebo tak patrzeć. I tak tam nic ciekawego. No i w ogóle fajnie się udało teraz zrobić z tym Gothiciem, że jak sami widzicie, super chodzi, nie ma żadnych raczej błędów graficznych i jest ogólnie spoko na tej siódemeczce, na tym Windowsie. Kurde, nie wiem, ile już nagrywam. Może po prostu dotrę do tego tam mm, miejsca, do tego cmentarzyska orków i najwyżej starczy. Taki odcinek powitalny, długi wam strzelę, zaserwuję, byście sobie mogli obejrzeć od razu. No i dobra. Mm. Jezu. Kawał drogi przebyliśmy. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie jakoś spoko wyglądał i że będzie ok. Wszystko jakoś i tak dalej, no bo wiecie, na nowym systemie tak czasami różnie to bywa. Yy, tędy chyba to ten most. W sumie to jedyny most taki w okolicy, który jest jeszcze przez nas niezbadany. Super, yy, i jesteśmy na miejscu. Okej, okej, cmentarzysko, tak jest. Możemy się przetestować. Oczywiście najpierw zapiszemy grę. Yy, na początku mamy te zębacze, nie zębacze, tylko kąsacze to są. Zobaczymy, jak pójdzie z nimi walka. Yy, są cztery. Może pojedynczo je wyciągajmy. A! Cześć, kąsaczu. Chyba że spróbujemy najpierw po prostu zwyczajny atak przeprowadzić na nie. O Boże! Ale mocne są. Chyba że to był kryt.
A nie, patrzcie. Ej, to ładny damage ma ta broń, nie powiem. W takim razie. Tylko że oni strasznie mocno klepią. Znaczy sami widzicie, że to było dosyć mocne uderzenie z ich strony. Mm, Tamte zioło zostawmy, może tutaj... A nie, bo to do many. O matko, co ja jem? <laughs> Co ja w ogóle robię? Yy... Dobra, te zioła sobie. Dobrze, że będzie się zbugował, będzie szybciej wcinał. Jabłuszko? Jedno, drugie. Okej. Z kąsaczy leci mięso, więc ogarniemy się i nie będziemy zbierać. Fajnie, całkiem spoko. Zobaczymy, jak będzie walka z orkami wyglądać w takim razie. Trochę dopakowaliśmy w bica, że tak powiem. Yy, no i spoko. Ja, siema orku, chodź tutaj. Cwaniaczku. Zobaczymy, jaki teraz jesteś mocny. Ale cieniarz, hehehe. Spróbuj szczęścia z kim innym, ziom. O ty kurde. Cwaniak trafił ostatnim. E, drogie są te kurszaworki, czy inne cudawianki? E, trzydzieści. No to tak w sumie trochę... Trochę lipa. Dawaj chleba. O Jezu, chleb tylko dwanaście, serio. Taki bochen i dwanaście, a taka roślinka jakaś mała i z trzydzieści. Szok. Dobra, wykończymy wszystkie orki w okolicy i po prostu... E, może save. Wykończymy wszystkie orki w okolicy i przestanę nagrywać i będziemy mieli piękny odcineczek. Ach, świąteczny taki troszeczkę prezencik wam zrobiłem, nie powiem. Wróciłem akurat. Mam nadzieję, że się ucieszycie z mojego pięknego powrotu. Znaczy chyba, że w dobrym stylu zacząłem ten powrót. Do Gothica. Całkiem chyba dobry pomysł. Dobra, i ostatni, albo przedostatni ork. Ostatni? Nie, przedostatni. O, tam się leje chyba ten jeden z czymś. No dawaj, ziomuś. Podbijaj. O, to kurde cwaniak. Już mi tu hity wjeżdża. Masz giń. No, jeszcze zaraz. O, Bezi. Wow, ale to było fajne. Fajnie to wyglądało. Bezi jakieś zamachy z półobrotu ciska. Dobra, ogarniemy. Yy, miksturki dwie. O, cholera. Dobra, kursza worki. Będę mówił na to kursza work albo jakieś inne coś. O nie! Albo on tu klepał tego. Strażnika świątynnego cwaniaczek. Uzo czarno. O ty kurde! O nie, Bezi! Bezi Bóg! Kurde. Znaczy Bezi nie jest Bogiem, ale mi się zbugował. I psz, pięknie. I straciliśmy tyle. Wiecie, nad czym ubolewam? Że nie ma czegoś takiego jak obozowisko, że można, jak w większości R P G-ach jest zrobione. Siema typie. Umarło, umarło się. O, jakaś tam miecz sędziego, jakiś syf. Dobra, nie będę tego podnosił. Że obozowisko tak jakby, czyli że Bezi sobie po prostu, jak nie ma wokół niego przeciwników, to może się wziąć, tak jakby zdrzemnąć i wtedy mu się przywraca życie i mana. To by było mega.
Okej, to co? To jest w sumie spoko, jesteśmy dość dobrze przygotowani. Tu mamy wejście do tego mrocznego miejsca, w którym jakże wiele się okaże i zdecyduje się o naszym losie. Ale ja was muszę niestety potrzymać jeszcze chwilę w niepewności, ponieważ do następnego odcinka jeszcze na pewno będziecie musieli chwilę poczekać. Znaczy, chwilę poczekać. Zobaczymy, kiedy znowu najdzie mi ochota na nagrywanie, ale macie tutaj, proszę bardzo, dla was odcineczek piękny i mam nadzieję, że jak najszybciej zobaczycie kolejny, w którym dowiecie się, co czeka nas tam w środku. Dobra, to mam nadzieję, że was zachęciłem troszeczkę do czekania na następny odcinek. Czekajcie z niecierpliwością i trzymajcie się cieplutko, komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki i w ogóle. No i co? Trzymajcie się na razie i cześć!